Witam serdecznie. Ciekawą rzecz odkryłem dzisiaj o sterowniku tym MAX I48. Taką ciekawą rzecz odkryłem, że zmieniając w tym oprogramowaniu, jeśli ustawimy limit charge, to nam turbinka nie będzie chciała się rozkręcać. Będzie cały czas ograniczało jej ładowanie maksymalnym prądem. Więc w tej zakładce tutaj to trzeba zmienić na limit brake. I to jest istotne. Inaczej to ten kontroler będzie nam beznadziejnie ładować. I w momencie jak się to zmieni we właściwym polu, od razu wszystko lepiej działa. Już Wam pokażę, jaka jest różnica. Właśnie zmieniłem. Teraz nie ma jakoś bardzo silnego wiatru. Postaram się pokazać. Są mocne podmuchy, ale potrafi do kilowata nawet się rozpędzić. W momencie jak ja to zmienię, to tutaj przy tym wietrze bym miał 40 maksymalnie do 100 W produkcję. A tu zobaczcie, co się teraz dzieje. Widzicie? Jaka różnica? Tak całkiem przypadkiem to zauważyłem, bo tutaj sobie kombinowałem jeszcze. Jeszcze tutaj kombinowałem, troszkę zmieniałem, żeby zobaczyć, czy coś uda się ustawić lepiej. I ta jedna funkcja tutaj robi tak dużą różnicę. Auto MPPT jest ustawione, jak widzicie. I tu mam ograniczenie obrotów przez ładowanie. Czyli przy 800 obrotach na minutę włącza się pełne obciążenie, czyli pełny prąd ładowania. I ona momentalnie zwalnia. Także no, warto sobie tutaj zmienić. Wszyscy, co oglądają, to żeby zmienić to ustawienie tutaj właśnie na limit brake. I tylko tyle z nowości. No i tu jeszcze zmieniłem, żeby odblokowywał hamulec pod wiatr. Nie wiem, jakie to ma znaczenie. Wcześniej miałem na flexibility. No i dobrze działało, więc... A teraz się już praktycznie włącza hamulec, więc nie muszę tego zmieniać. Więc nieważne, co tu ustawię tak naprawdę. Bo miałem tutaj ustawione na 700 obrotów, żeby hamulec załączał się. No i ona mi się stawiała bokiem dosyć często.
Tyle w tym filmiku. No i będę, jak coś odkryję nowego, to oczywiście wrzucę na YouTube'a. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej!